Cześć, witajcie na moim kanale. Właśnie odebrałem z paczkomatu sobie fajną rzecz do scyzoryka Victorinox i dzisiaj będę razem z wami starał się to zrobić. Robię to pierwszy raz w życiu, bo nigdy nie miałem takiej potrzeby. Jak wiecie, ja używam mojego kampera już któryś rok i popatrzcie, co się stało z tymi okładkami celidorowymi. Yy, dokładnie tutaj widać, słychać. Odstaje środek tych oprawek. Tutaj pojawia się przestrzeń. Ja zdejmowałem tę y, stronę oprawy, żeby zobaczyć, jak to wszystko jest przymocowane. I zamówiłem sobie oprawy, które mają dodatkową funkcję. Zaraz Wam pokażę jaką. Oprawy także z celidoru. I ciekawostka, słuchajcie, to logo Victorinox. Ja myślałem, że to jest ściema. Rzeczywiście jest osadzane tutaj na takim małym nicie. Widać, nie? Tutaj jest funkcja wykałaczki, no czyli tak jak standardowo w każdym jednym scyzoryku. Jest funkcja yy, pincety i tutaj jest ta dodatkowa funkcja, którą jest wejście na długopis. Tak to wygląda od wewnątrz. Proszę sobie zobaczyć. No myślę, że będą fajne. Czarnych jeszcze nigdy nie miałem. I kupiłem jeszcze jedną ciekawą rzecz. Właśnie mi przyszła. Etui skórzane na Spartana, na zatrzask. To kup-, kupiłem na Allegrze za czterdzieści pięć złotych. Tutaj jest logo tego pana, który to robi. Natomiast oprawki kupiłem na O L X-ie u innego pana za trzydzieści złotych.
No i zaraz będę siadał, wymieniał, smarował przy okazji Victorinoxa olejem, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam na dalszą część materiału. Musi być pod kątem, słuchajcie, bo inaczej tego nie, nie zrobię na ten moment. Długopis oczywiście ja noszę w moim tak zwanym E D C, który Wam już pokazywałem kiedyś, mój zestaw, który noszę w portfelu na co dzień. I ten długopis jest napełniany ciśnieniowo, czy jakoś tak. I rzeczywiście skubany pisze i pisze i pisze. Można taki długopisik sobie dokupić osobno, jako dodatkowe akcesorium. I on zawsze miał miejsce tutaj. Jak mi był potrzebny, to po prostu wyjmowałem to z portfela. No ale teraz będę miał w tym. Teraz będę miał w scyzoryku. No dobra, no to zabierajmy się za robotę. Ja tutaj, jeżeli chodzi o zdjęcie tych osłon, posłużę się, powinienem Victorinoxem, nie? Tak jak wszyscy. No to będą yy, te nożyczki do paznokci Victorinoxa. I myślę, że będzie dobrze. Chociaż pewien nie jestem, bo tak jak mówię, nie robię tego na co dzień, ale zakładam, że nie jest to jakieś trudne. O, tak wygląda, tak wygląda Victorinox z jednej strony po zdjęciu okładki. Dla porównania, to może ja bym zaświecił światło, co? Będzie widniej troszkę. O, dla porównania stara i nowa. Jak widać, tu jest wycięcie tylko i wyłącznie na pincetę. Tutaj mamy wycięcie i na pincetę, i na długopis. Tak. Teraz zrobimy sobie tę drugą stronę. W tym celu wyjmę wykałaczkę. Otworzę sobie korkociąg. Jeszcze chyba powinienem wyjąć szpilkę, bo tutaj mam szpilkę. Tą szpilkę sobie wbiję w babcyny obrus. Moja żona trudni się robieniem obrusów na szydełku. Trudniła. I zrobiła piękny obrus kiedyś. Nazwała go obrusem babcynym. No bo w końcu jest babcią, a ja tylko jestem mężem babci, nie? Także No i jak to nam tu pójdzie? Tego nie zdejmowałem nigdy, ale poszło elegancko. Dobra. No i mamy z drugiej strony. Dwie strony Victorinoxa. Ciekawe, jak się tego Victorinoxa trzyma bez okładek. Uważam, że całkiem spoko te okładki to nawet nie są jakoś specjalnie potrzebne, poza tym, że dodają mu kolorytu. Teraz go trochę przemyję. W tym celu tutaj wezmę nieco wody z płynem do naczyń. Nie mam zamiaru jakoś specjalnie się spuszczać nad scyzorykiem za parę złotych, ale jak to robię raz na kilka lat, bo pewnie taką czynność jeszcze kiedyś powtórzę, no może warto właśnie wyczyścić sobie. Tutaj jeszcze coś zostało, widzę czerwonego. Nie wiem co to, o, jakaś pozostałość, którą zapewne wyłamałem. O, o, o. Dobrze, że jest szpilka. Dobra. Cyk. I z drugiej strony. No i będziemy to przykładać. To ma pójść ze strony tej. No to lecimy. Ciekawe, czy się uda. Hmm, hmm, hmm. Czy jest tu wejście na szpileczkę? Tak, oczywiście, że jest. Nie wiem, czym to trzeba ściskać, ale chyba wystarczy dłońmi, nie? Tak to powinno chyba funkcjonować. Mi się wydaje przynajmniej. Ale Ja to troszeczkę uderzę, żeby to do, doszło i doszło elegancko. Doszło elegancko. Jeszcze go troszkę uderzę. Dobra. Nie ma przestrzeni luźnych, nie ma luzów tutaj. Trzyma się fajnie. Dobra. I teraz przód, czyli ta część, która mi sprawiła tutaj kuku. Czy to ładnie najdzie? Proszę Państwa, zaraz zobaczymy. Dobra. Jeszcze tutaj go muszę stuknąć. O, proszę bardzo. Jest. I działa. Nie ma luzów nigdzie. Jest czarny Victorinox, proszę Państwa. No to teraz powkładajmy sobie te nasze akcesoria. Pierwsza szpileczka. Szpileczka to jest bardzo potrzebna rzecz. Wbrew pozorom, a jak mogliście zauważyć przed momentem do wyjmowania na przykład takich dziwnych plastików, które gdzieś tam zostaną, albo jeszcze innych rzeczy. Wykałaczka. Uważam, że też bardzo potrzebna rzecz, chociaż nie, nie wszyscy tak myślą. Pinceta. Osobiście twierdzę, że najmniej potrzebna rzecz, aczkolwiek jeżeli coś trzeba wyciągnąć na przykład z bardzo trudnego miejsca, na przykład drzazgę, to pomagając sobie pincetą i właśnie, i właśnie szpilką, można to genialnie zrobić. No i teraz weźmiemy z mojego zestawu E D C długopis, szanowni Państwo, długopis i spróbujemy, czy on tutaj wejdzie i jak się będzie spisywał. Cyk, proszę uprzejmie. Jest. Jest długopis, jest wykałaczka, jest pinceta, jest piękny czarny kolor. Uważam, że w czarnym kolorze równie ładnie Victorinox się prezentuje. No, fajnie, jest krzesiwo.
Jest rozpałka, krzesiwo świecące w ciemnościach. W ciemnościach. Jakby się ktoś bał, to sobie bierze takie krzesiwo i ten, nie no żartuję, ale jak wam gdzieś spadnie na przykład, to bardzo łatwo odnaleźć. No i teraz co? <clears throat> I teraz biorę sobie takie cosik, również od Victorinoxa. Victorinox to jest w ogóle taka fajna firma, która, do której nie trzeba mieć dużo akcesoriów, żeby się dobrze bawić i żeby wszystko działało, nie? Ja się zastanawiałem, a bo może bym tam zrobił aferę, że urwałem i tak dalej, ale to wydaje mi się, że z biegiem czasu, jeszcze spojrzę, o, widzicie, jest tutaj tak samo osadzony ten, ten znaczek Victorinox. Ja myślę, że z biegiem czasu nie ma co robić z igły widły, ponieważ, o proszę bardzo, ponieważ yy, to się zwyczajnie zużywa. No to, to tak samo jakbyście powiedzieli, yy, że zużywają wam się hamulce w samochodzie, nie? No przecież lata robią swoje, a ten scyzoryk naprawdę jest używany przeze mnie dość mocno. Biorąc pod uwagę, że on jest tak naprawdę na każdej mojej wyprawie, na każdej mojej wycieczce, na każdej, na każdym biwaku, to naprawdę aż dziw bierze, że on tyle wytrzymał, bo niektóre noże tyle nie wytrzymują, co ten maleńki Victorinox. No i teraz trzeba sobie to wszystko tutaj sprytnie naoliwić, żeby to miało ręce i nogi. Właśnie smarem od Victorinoxa. Ja to staram się robić raz w roku, takie smarowanie, dlatego że to dobrze wpływa później na jakość użytkowania. Ten smar też kupiłem dawno temu. Jak widać, troszeczkę go już zużyłem, ale też smarowałem nim drzwi do łazienki, bo mamy takie drzwi, które po prostu się po prostu skrzypią od czasu do czasu i ten smar doskonale się do tego nadaje. O, tak, niech to wszystko sobie ładnie powchodzi, żeby to działało tak, jak ma działać.
Kiedyś wpadł mi do odkurzacza ten scyzoryk. Mamy odkurzacz Kärchera, taki mam przemysłowy. Jak to na ostatnim piętrze, aby nie czepać dywanów, <clears throat> no to się kupuje odkurzacz na przykład przemysłowy albo odkurzacz wodny i się pierze we własnym zakresie albo się trzepie we własnym zakresie. Dawniej robiłem to ręcznie. Obecnie używam właśnie takiego odkurzacza. I wpadł mi do odkurzacza, więc jest w miarę, jest w miarę, słuchajcie, odkurzony, nie? Nie będę tutaj wewnątrz go odkurzał jakoś specjalnie, bo to nie ma sensu, ale jak sobie go nasmaruję, to on będzie chodził jak złoto, słuchajcie, kolejne sześć lat. No. No, a drugim akcesorium, które uważam trzeba mieć poza, poza takim smarem, który, za który zapłacicie pewnie, pewnie dwadzieścia parę złotych i są na pewno tańsze po, po pięć, ale ten smar będziecie mieli też kilka lat, nie? No to kolejnym akcesorium jest taka osełka. Ja ją bardzo lubię, ponieważ jest długopisowa. Tutaj ma e, węgliki chyba, nie? Węglik spiekany, czy jakiś tam, nie wiem jak to się nazywa. Natomiast tutaj jest bardzo fajna osełka, ponieważ można sobie ustawić świetnie kąt ostrzenia. Jak ktoś widział, jak się ostrzy na przykład na osełce e, Spyderco, tutaj macie dokładnie leci. Znaczy nie będę go ostrzył dzisiaj, teraz, bo on jest bardzo ostry, ponieważ ostrzyłem go wczoraj. Więc nie ma to sensu. W każdym razie lecicie sobie po tym właśnie płazie tutaj i, i robicie sobie go ostrym. Natomiast tutaj można ostrzyć sobie jeszcze haczyki wędkarskie. Co ciekawe, w takiej formie, jak sobie to zrobicie, to macie doskonały pręt. Popatrzcie. Do ostrzenia, nie?
No, a kąt ustalicie poprzez przejechanie kilka razy po ostrzu w taki sposób. Też nie ma co robić tego jakoś bardzo mocno. Natomiast całość wepniecie sobie w klapę i macie zestaw dżentelmena. A jak już macie taki pokrowczyk, na przykład jak ja sobie kupiłem na Spartana, którego jeszcze nie mam, bo mam tylko jednego Victorinoxa obecnie, ale mam pokrowczyk. Proszę bardzo, ze skóry. Niestety sprawdzałem już, o, tutaj jest na paseczek, takie ładne. E, sprawdzałem już i ten scyzoryk jest niestety <laughs> troszeczkę tego, jest no bardzo mocno, bardzo mocno będzie dopasowany do Spartana, bardzo się cieszę, bo Spartan to też jest dobry scyzoryk. Natomiast no, nie zmienia to faktu, że w dalszym ciągu ulubionym ze względu na to, jakie jest moje hobby, e, czyli posiadanie piły do e, cięcia drewna, kości, plastiku, tworzyw sztucznych, do krzesania ognia, choćby nawet przy pomocy właśnie takiego krzesiwka Victorinoxa, które tutaj mam zamontowane, ponieważ doskonała rzecz to jest. O, i rozpałeczka jest nieocenionym zestawem E D C, uważam, i przede wszystkim jest to scyzoryk legalny wszędzie, bo nie ma blokady, ma krótkie ostrze, a potrafiąc, y, ucząc się, naucząc się obsługi takie, takim scyzorykiem i y, wykonania prostych prac y, przy użyciu tego narzędzia i zastąpienie go w pewnym sytua- i zastąpienie nim w pewnym, w pewnych sytuacjach narzędzi większych, no to jeżeli się tego nauczymy, to nasza wiedza jest naprawdę bezcenna i tego nie zabierze nam nikt. Chyba.
No i cóż, chyba tyle, bo za dużo i tak się rozgadałem przy wymianie głupich <laughs> okładzin, ale Victorinox to jest wyjątkowe narzędzie dla mnie, bo towarzyszy mi zawsze i wszędzie. I jest najbardziej ciorane <laughs> tak naprawdę ze wszystkich moich narzędzi. Dlatego też postanowiłem zrobić ten film. Jeżeli komuś się nie spodobał, to bardzo przepraszam, ale, ale jestem do tego, do tego tak przywiązany, do tego scyzoryka, że no, nie potrafię sobie odmówić przyjemności podzielenia się z wami. Także tym, że to jest wspaniałe narzędzie do wszystkiego, które można użyć e, do bardzo wielu zastosowań, choćby nawet możecie zobaczyć u Felixa Imlera, co potrafi e, robić z takim małym narzędziem. Zostańcie w duchu. Zapraszam do lasu. Jest to drugi, drugi film w tym roku. Mój. Mam nadzieję, że tych filmików będzie troszkę więcej. Zobaczymy, jak czas pozwoli. Pozdrowionka.